cała konstrukcja, instytucja, sakramenty, słowo i to potrzebuje czegoś, czyli właśnie tego tchnienia, tego wiatru, czyli ducha, Aha. żeby przepłynąć na drugą stronę jeziora Galilejskiego. Jest potrzebna łódź, bez łodzi, no pewnie, że poczujemy tchnienie ducha, hmm. ale stojąc na brzegu tak. i tak strasznie daleko, nie zapłyniemy stojąc na brzegu, żeby nie wiem jaki powiew wiał z odpowiedniej strony, bo nie mamy łodzi, ale jak mamy łódź z żaglem? Hmm. Dopóki Łódź jest zakotwiczona e, w porcie, taki port za czasów Pana Jezusa był w Magdali, są duże wykopaliska archeologiczne, ten port jest odkopany, całe to nabrzeże, łącznie z domami, Tam, stąd pochodziła Maria Magdalena, to był duży ośrodek rybacki. Ale do, dopóki ta Łódź była zakotwiczona przy brzegu, no to chociaż istniała, no to do nikąd nie prowadziła. Ale jeżeli mamy łódź, która jest niezmienna, stała, musi być kompletna, nie można sobie zabrać. Żagla z łodzi i powiedzieć, po co nam reszta. I jeśli nadstawimy żagiel na podmuch wiatru, to wtedy nas przeprowadzi na drugą stronę. I teraz pytanie: to czy jest nam potrzebna łódź czy wiatr? Po co nam łódź, skoro to wiatr sprawia dynamikę? Mm. Hmm. No tak, ale żeby korzystać z tej dynamiki, musimy mieć łódź. To po co nam dynamika, skoro już mamy tą łódź? No bo łódź bez dynamiki będzie stała przy brzegu, nigdzie się nie ruszy. Więc to rzeczywiście bardzo, bardzo dobry obraz.